Jest tu taka nawet dość ciekawa. Zobaczycie to jako pierwsi. Nie wiem, co się wydarzy. Mam nadzieję, że się pszczołom spodoba. Trochę w stylu góral bagienny. No cześć! Ten piękny dzień, jedyne co mi do głowy przychodzi, to zrobić moim pszczołom nawodnienie, czyli poidełko. Zaraz poszukam jakiejś deski. Mam tutaj jakąś jedną na oku, ale trochę jest chyba dziurawa. Zaraz ją sobie obadam i do roboty. Jest tu taka nawet dość ciekawa. Może by z tego coś się udało zrobić. Włódkę ładnie się już wygięła. No dobra, spróbuję. Są jakieś spękania, ale to od wody napuchnie. Tutaj są otwory na wylot, tak samo to pęknięcie też. Ale może zrobić taką ścieżkę, która by to poomijała. No bo nic innego z tej deski raczej ciekawego nie będzie.
Don't leave me at home too long. Don't let me fall asleep unsung. Don't stay up with your damn T V. Somebody else might make love to me. Hooray, hooray, hurry, make love to me. Hooray, hooray, hurry, make love to me. I don't believe in lying low. I don't watch all of that tall grass grow. I don't believe in darning socks. I just believe in love talks. Hooray, hooray, hurry, make love to me. Hooray, Hurry, hurry, make love to me.
Kurczę. Normalnie artystycznie. Nie, że od linijki. <laughs> No okej. Mam nadzieję, że się pszczołom spodoba.
Hurry, hurry, make love to me. Hurry, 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 make love to me. Hurry, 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 make love to me, to me. Oh, hurry, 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 make love to me.
Coś okrągłego. Miejsce, gdzie będzie kapać woda. No, może zostawię, takie logo prawie wyszło. No i super. Lepiej nie będzie. I dobra, będzie to miało lekki spadek. Tu się zrobi małe jeziorko i tu będzie woda spływała. Przynajmniej muszę udawać, że tak było w planach. Bo w sumie tutaj powinno być. Wcale nie. Tak miało być. Mam coś takiego. Mam zbiornik yy, z taką nakrętką. To jest taka typowo do Mausera. Myślałem, że może dostanę taki komplet, ale gotowców nie ma. Zrobię sobie coś takiego. Taki naprawdę na styk.
Hehe, nawet ta nakrętka nie będzie tak bardzo potrzebna. Tak bardzo. Trochę będzie. Jeszcze zobaczę, czy gwint tu się zmieści, czy nie trzeba będzie dorobić trochę. Albo to uszczelnić. No zobacz. Zobaczycie to jako pierwsi. Ja też tego nie widziałem i nie wiem, jak to będzie działać. Nie wiem, co się wydarzy. Czy to w ogóle zadziała. Zobaczymy. Patrzcie. Widzicie to? To jest oczywiście próba na sucho. Znaczy... Ale na mokro. Ale że na sucho, bo poza pasieką. O. Jest woda. Jest życie. Tu coś kapnęło. Nie wiem, czy tak dobrze. To doszczelni. Patrzcie. Widzicie to? Myślicie, że zadziała? Jeszcze nie wiem, czy spadek ok. Idzie. Tylko chyba ma pod górę. Chyba się nie uda. Chyba trzeba będzie tu zrobić przejście. Tak. Tak mi się wydaje. Trzeba zrobić tu skrót. Bo przez to, że deska jest w łódeczkę, ta woda tutaj i tak samo tutaj, i tu, i tu, i tam ma pod górę. Czyli spadek musi być konkretniejszy. Ale widzicie, jak ładnie tu już drewno nasiąka. No dobra. Poprawka. Widzicie to? Zrobiłem przekop. Prawie mierzei. Nie? Nie w tę stronę. Jezus, Jezus. Spokojniutko. Za mocno. Za mocno, panie, co tu się dzieje? Powódź. <laughs> Dobra, nieważne. Woda poszła. Dobra, nie, nie, nie pokażę wam tego. Nie pokażę wam. Wstydzę się. Dobra. Niech sobie kapie. Kapie. Dobra, już kapie. Może i trzeba pomóc. Albo po prostu zwiększyć nachylenie. Bo woda <laughs> poszła bokiem. Coś się tu wydarzyło w ogóle. No dobra.
<laughs> Ale poidełko działa, no patrzcie. Jest woda? No jest. Jak się pszczoły dowiedzą, to się sikają ze śmiechu. No ale dobra, nieważne. To jest prototyp, ale on będzie działał. Zaraz będzie działał. Ok, zwiększyłem spadek. Kapie. Kapie. Aha. Hmm. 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 Woda idzie. Trochę skrótem, ale idzie. Już tu zaczyna powoli przesiąkać. Musiał chyba zmienić deskę na bardziej płaską. Bo wiecie co? Ale początek tu jest obiecujący, prawda? No powiedzcie, że nie. Chyba będzie trzeba to może pogłębić. No sam nie wiem. Zaraz, zaraz, zaraz do tego dojdę. Wiecie co? Tylko palcem pokierowałem i namoczyłem delikatnie ten rowek. Tu woda przestała uciekać, a tutaj sobie już, zobaczcie, cieknie. Ona tu zasuwa. Czy to widzicie? Tutaj. To jest trochę widać żywiczne miejsce, bo tu się nawet nie trzyma, tylko przeskakuje, nie namaczając w ogóle. O, tu sobie znalazła skrót. Gdzie tu? Czy ja ci mam pokazywać, gdzie masz iść? Patrzcie, jest. Jest. Musi trocinę po prostu wypłukać. Tu się muszą kanały udrożnić, nie ma to tamto. Ludzie. Piękna sprawa. Jakie pszczoły będą szczęśliwe. No, z tej perspektywy widzę, że to jeszcze delikatnie podrównać, a woda idzie tu, gdzie ma iść. Chyba. Jest dobrze. Tak. No i co? Moja pierwsza budowla hydrologiczna za mną. Bez mi tu żadnych podśmiechujek. Bo to działa. Może nie wygląda, ale działa. I tyle. Pozdrawiam.
I tylko mi ciebie brak, ciebie tu. Oj Stefan, jak mi ciebie brak w tym więźniu. I tylko mi ciebie brak, ciebie tu, ciebie tu. Tylko mi ciebie brak w tym więźniu. I tylko mi ciebie brak, ciebie tu.
Tylko mi ciebie brak, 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 tylko mi ciebie brak w tym więźniu i tylko mi ciebie.